W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły, tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Szczury, szczury, ryszczu, szczury, szczury, ryszczu, szczury, ryszczu, szczury, ryszczu, szczury, ryszczu.
Karolek! Karolku! Ile razy mam ci powtarzać? Idź do szkoły!
Po co mam chodzić do szkoły, skoro i tak przyłączę się do zespołu? Sam widzisz, że to nie ma sensu.
Do szkoły, ale już! I jeśli myślisz, że zabierzemy cię na koncert tego koszmarnego zespołu, to grubo się mylisz.
Tato, a Karolek mnie uderzył.
Nie bądź koszmarny, Karolku!
Czemu nie? Chcecie mnie pozbawić najważniejszego wydarzenia w moim życiu? To niesprawiedliwe!
Koszmarni Herosi Koszmarnego Karolka.
A mama i tata nie chcą mnie zabrać. Prawda, że to niesprawiedliwe?
Powinieneś zgłosić to na policję.
A? Szkolny konkurs talentów. Zapraszamy wszystkich uczniów.
Pierwsza nagroda? Bilet na dowolną imprezę.
I po kłopocie.
Na twoim miejscu nie zadawałabym sobie trudu. Bo my wygramy. <laughs>
<laughs> Nie, jeśli wystąpi mój nowy zespół.
Ha! A jak nazywa się ten nowy zespół?
Koszmarni Herosi Karolka. Tak, Koszmarni Herosi Karolka.
Co za głupia nazwa! <laughs>
Och, to tylko nazwa zespołu, który wygra konkurs talentów, który odbędzie się już pojutrze. Ne, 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 ne. <laughs>
Karolku, a kto należy do twojego zespołu?
Ty?
Ja? Czy naprawdę myślisz, że możemy wygrać?
<laughs> Tak, masz moje słowo. <laughs> O, Olo, to kawał gitary.
Tak, mama nie pozwala mi grać w domu. Od tego boli ją głowa.
Mamy niczego nie rozumieją. A więc, co zagramy?
No, a co umiemy grać?
Jestem pewien, Damianku, że zaliczysz ten egzamin i będziemy z ciebie bardzo dumni.
Szanowni Państwo, dzisiaj zagram swój ulubiony utwór, motyw ze szczęśliwych hipopotamów.
Karolku, uspokój się!
Czemu ja mam być manekinem?
Bo każdy wie, że jesteś lepszym manekinem niż ja.
Ach.
A? Och, mam już tego dość!
Przyszłaś po autograf?
Ha, chciałbyś. Grajcie trochę ciszej, bo mamy próbę.
<laughs> Nie traćcie czasu, bo my wygramy.
<laughs> Szarpidruty! Nawet zabójcze szczury są od was lepsze. Nie jesteście prawdziwym zespołem. Jest was tylko dwóch, a to duet. A teraz zróbcie przyjemność wszystkim i bądźcie cicho.
Ona ma rację, Karolku. Nigdy nie będziemy tacy dobrzy jak zabójcze szczury.
Nie, nie będziemy. Będziemy od nich lepsi, ale musimy znaleźć trzeciego członka zespołu.
Następny!
Dlaczego chcesz dołączyć do naszego zespołu?
Chcę się z wami zaprzyjaźnić i być szczęśliwy.
Następny!
Następny!
Jak?
Moim zdaniem byłaś świetna, co, Karol?
Za dobra. Następny!
Umiesz śpiewać?
Nie wiem.
Grać na pianinie?
Nie wiem.
Bić w bęben?
Trząść tamburynem?
Strzelać palcami?
Nie wiem.
Następny!
Następny! Następny! Ja, umiesz w ogóle grać na niej?
Nie, nie, ale wiem dużo bardzo ciekawych rzeczy.
Następny!
Następny! Mówiłem ci, Olo, nie bierzemy dziewczyny. Aha! Mam trzecie brakujące ogniwo. Jeżeli dołączysz do mojego zespołu, będziesz mógł zostać kapitanem w klubie Purpurowej Czaszki.
Takim kapitanem, który wydaje rozkazy?
Tak, coś w tym rodzaju, ale ja nadal jestem liderem.
A ja jestem wiceliderem.
Ale ty będziesz najważniejszy tuż po nas.
O, zgadzam się, ale nie mamy czasu na próby.
<laughs> Tym to się nie przejmuj. Zabójcze szczury nadchodzą! <laughs> Moi koszmarni herosi, dziś nasz wielki dzień.
Tak, dzień, w którym to my wygramy, a wy będziecie na szarym końcu.
<laughs> Tak, na szarym.
A jeśli ona ma rację i będziemy najgorsi?
Wyluzuj się, wszystko przemyślałem. Bilety na zabójcze szczury są już moje.
Dobry wieczór, witam pięknie na naszym konkursie talentów. Pierwszy wystąpi Krzyś, który spróbuje dziś pobić rekord szkoły w robieniu pompek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Dalej, rób swoje.
Krzysiu!
No cóż, teraz wystąpią Lolo i jego genialny umysł.
Zadajcie mi pytanie zupełnie dowolne, a ja podam poprawną odpowiedź.
Kto wynalazł telefon?
To proste, Aleksander Graham Bell.
Jakie miasto jest stolicą Portugalii?
<laughs> Proste, Lizbona.
Kto w zeszłym tygodniu dał leniwej Ludce ściągnąć na teście z matematyki za torbę słodyczy?
Więc ja to zrobiłem.
Porozmawiamy na stronie. Trudno, to był Lolo i jego mózg. Następna będzie Wandzia, a w roli lalki brzuchomówcy Jadzia.
Powiedz mi, moja droga, co to jest? Wisi na ścianie i płacze.
To proste, alpinista. <laughs>
Ja miałam to powiedzieć, ty miałaś odpowiedzieć nie wiem.
Ale wiedziałam. <laughs>
Są naprawdę dobre.
Za dobre.
My pokażemy widzom coś jeszcze śmieszniejszego.
A, co chcesz zrobić?
Zaraz obie pożegnają się z konkursem. <laughs>
Och, powiedz coś dowcipnego. Karolku, to było koszmarne.
Ojej, teraz występ, który aż się boję zapowiedzieć. I przyjmijcie przeprosiny za zachowanie koszmarnych herosów Karolka.
2, 3, 4.
Karolek oszukuje!
Ojej!
Daj!
Nie!
Oni udawali!
Do mojego gabinetu natychmiast! Ty, Olo, też!
Mój braciszek wazeliniarz wygra. Będę mógł pójść na zabójcze szczury.
Och, ty koszmarny chłopcze!
Gratuluję, synu.
Nasz zdolny aniołek.
Dobra robota, Robalu. Kto by pomyślał, że twoja wiolonczela wygra dla mnie bilety na zabójcze szczury? Są dla mnie więcej warte niż potrójna koza. Zabójczo! A to co?
<laughs> Niespodzianka, co?
Całą rodziną obejrzymy szczęśliwe hipcie na lodzie.
Co?
Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Michał Rudaś. Wystąpili Krzysztof Szczerbiński, Lucyna Malec, Elżbieta Kijowska, Krzysztof Strużycki i inni.